Siema, z tej strony dommanu, a dzisiaj porozmawiamy o różnych detalach i nowościach, które czekają na nas w FC 25. Na start poruszę temat, o którym już pisałem na rzeźnika Kartomanii, który wyciekł do internetu już jakiś czas temu, ale cały czas niezmiernie mnie on interesuje, bo bardzo ciekawi mnie reakcja graczy, gdy zobaczą oni, jak tworzy się nowe taktyki w FC 25, a z tego co widzę, wiele osób nie wie jeszcze, o co chodzi i jakie jest znaczenie ról zawodników, więc szybciutko wyjaśnię ten najważniejszy dla mnie punkt widzenia. Otóż jak wiemy, obecnie, co trwa już od kilku lat, możemy zbudować wyjściowy skład na formacji na przykład 4-3-3 i w meczu przekształcić go na przykład na ustawienie 4-1-2-1-2 w taki sposób, że skrzydłowi wchodzą w rolę napastników, a nominalny striker zostaje SPO. Tu nie ma żadnego znaczenia, w meczu wybrane ustawienie 4-1-2-1-2 rządzi się już swoimi wytycznymi, których słuchają się wszyscy piłkarze mający zawsze pełne zgranie. Natomiast w FC 25 role to są tak naprawdę przypisane zachowania piłkarzy do ich konkretnych pozycji. Czyli jeżeli mamy tam na pełnym zgraniu wyjściowe ustawienie 4-3-3, skrzydłowi i napastnik mają rolę dla swoich pozycji i na przykład możemy kazać im zbiegać do środka czy trzymać się skrzydeł, a napastnikowi na przykład biegać tylko przed siebie albo rozchodzić się na boki. No ale ci piłkarze, tak jak wszyscy inni zawodnicy, mają role przypisane tylko do swoich nominalnych pozycji, więc jeśli zmienimy im w meczu ustawienie na to wspomniane 4-1-2-1-2, damy skrzydłowych na atak, a napastnika na SPO, im wyświetlą się wykrzykniki, że oni nie wiedzą, o co chodzi, bo znaleźli się nie na swoich pozycjach, przez co nie mają tutaj ważnych wytycznych i w takim ustawieniu biegają czasem jak za przeproszeniem debile, bo nie wiedzą, o co chodzi. Im można co prawda nadać i tak na siłę jakieś podstawowe role, ale i tak mamy przy tym od razu informację z wykrzyknikiem, że są one uproszczone, a dodatkowo dostajemy info, jak źle to wpływa na nasz skład w kwestii bronienia, tworzenia akcji itd. itp. Więc granie zawodnikami nie na swojej pozycji wydaje się być w FC 25 dość mało sensowne i nieprzyjemne. No i w związku z tym, jeżeli w tej kwestii już nic się nie zmieni, większą rolę w tej grze odgrywać będą rezerwowi, bo każda większa zmiana formacji w trakcie meczu będzie wymagać od nas szybkiej naprawy poprzez wrzucenie odpowiednich piłkarzy na nowe pozycje. No ale z tego co wiadomo, oczywiście rezerwowi będą grać, jakby mieli zero zgrania i style gry nie będą wpływać na ich umiejętności piłkarskie, więc generalnie zapowiada się trochę zabawy. No ale czy ten system tak będzie faktycznie wyglądać, no to już trzeba poczekać do premiery, może jednak EA coś w nim znerfi.
Dalej, pojawiają się pierwsze informacje o overallach piłkarzy w FC 25, a mówiąc dosadniej, pojawiają się pierwsze wycieki, co do których nie ma zbyt wielu podstaw, żeby im nie wierzyć, bo jak wiemy, EA nie łata od dawna tych wycieków i rok temu też mieliśmy pod koniec sierpnia ujawnionych wiele kart, które później faktycznie znalazły się w FC 24. Dodatkowo trzeba mieć na uwadze, że EA te overale ustala bardzo wcześnie. Ja rozmawiałem kiedyś z gościem, który tworzy statystyki piłkarzy w grze i on podał mi overale niektórych zawodników, jakie pojawią się w kolejnej odsłonie. Z tego co pamiętam nawet nie w sierpniu, a jeszcze w lipcu, więc EA zawsze statystyki piłkarzy przygotowywało sobie bardzo szybko i później te dane tak już leżą przez 2 albo 3 miesiące i czekają na wydanie z premierą gry, więc zakładając, że te wszystkie wycieki faktycznie pochodzą od EA, to tutaj się już nic nie zmieni, no bo nie ma na to czasu. Natomiast niektóre karty są bardzo ciekawe. Każdy, kto na przykład spojrzał na Casemiro, od razu pyta, czy on stracił nogę, bo gość realnie dostał taki downgrade, że on tak naprawdę ma w grze z 81 albo 82 oceny ogólnej, a ten overall na karcie wynoszący 84 wynika z tego, że pewnie dalej ma wysoką reputację międzynarodową. Albo Grimaldo. Gość dostał minus 13 tempa po tym sezonie, mając 28 lat. No to przecież wiadomo, że on nie zapomniał, jak się biega. Wydając taką kartę, EA dosłownie przyznało, że oni mają nawet problem z poprawną oceną najlepszych europejskich zawodników grających w top 5 ligach, no bo to inaczej nie można tego zinterpretować. Rashford podobnie, tylko z inną statystyką, minus 10 fizyczności. Na co on schudł przez ten rok 15 kilo, czy mu po prostu tak dowalili, żeby na siłę zmniejszyć overall? No chyba raczej ta druga opcja. Ogólnie tych kart jest tutaj wiele znerfionych, no ale my dobrze wiemy, że to jest takie przygotowywanie się pod wersje specjalne. W grudniu i tak mało kto będzie tym grać, bo liczyć będą się karty eventowe i po ewolucjach, więc no realnie te overale mogą być problematyczne głównie w trybie kariery. Natomiast co do ikon, no tak ponoć na start wyglądać będą Buffon, Thuram oraz Bale, więc absolutnie ci panowie mają szansę być całkiem grywalnymi piłkarzami już we wrześniu, bo Francuz dostępny będzie pewnie także na SO, a większy problem w tym, że tych gości jest tylko trzech. Zamiast dodawać jakieś prawdziwe topowe legendy, EA będzie dosypywać ikony piłkarek, o których pierwszy raz usłyszymy dzięki tej grze. No ale cóż. Kolejna kwestia. Zgodnie z dostępnymi obecnymi informacjami w FC 25 mamy dostać 12 nowych stadionów, z czego oczywiście z Polski ani jednego, no ale pojawić mają się obiekty chociażby dla Fenerbahce i Galatasaray, RC Lens, oczywiście Ipswich Town, no a do tego chociażby trzech innych drużyn z Anglii grających obecnie na poziomie Championship.
Ogólnie mamy już zdjęcia dwóch obiektów z tej listy, więc wydaje się, że faktycznie może zostać ona zrealizowana. Tylko największy znak zapytania stawiamy oczywiście przy Portman Road, czyli Beniaminku z Premier League, bo pamiętamy, ile Luton Town czekało na swój obiekt w FC 24. Ogólnie pojawił się on niemalże w momencie, gdy drużyna żegnała się już z Premier League. Natomiast no póki co nie ma informacji, czy Ipswich otrzyma swój obiekt już na premierę gry, no ale też jej nie napisało chyba nigdzie, że zostanie on dodany później wraz z łatką, czyli generalnie jest nadzieja, aczkolwiek patrząc na przeszłość, chyba jednak nie ma co tutaj zbytnio liczyć, iż Portman Road dostaniemy na start gry. I kolejna rzecz, która bardzo mnie interesuje odnośnie finalnej zawartości w FC 25, to Gilberto Silva i Błaszczykowski, którzy mieli pojawić się w grze wśród nowych bohaterów, a finalnie wśród wszelkich otrzymanych grafik z nowymi piłkarzami Hero nie ma tych dwóch zawodników. No i głosy chodzą takie, iż ich nie ma, bo oni byli przecież tylko testowani jako potencjalni piłkarze Hero w FC 25. No ale co to znaczy być testowanym? Albo zdobywasz licencję na danego piłkarza i dodajesz go do gry i on jest, no albo nie masz tej licencji i tego piłkarza też nie ma, więc może pod tym terminem testowania kryła się jakaś walka prawników EA, którzy starali się o to, by dodać Błaszczyka do gry, a ostatecznie to się nie udało, lub EA ma już prawa do Polaka, ale zostawiło go sobie na dodanie jako nowość w FC 26, bo zakładają, że i tak mają już wielu nowych piłkarzy w tej grze i nie wiadomo, co będzie w przyszłości, więc Błaszczyk czeka na kolejny rok jako zapewniona super nowość. No zresztą z tymi licencjami legend zawsze działo się dużo ciekawych rzeczy, bo warto przypomnieć, że bodajże w FIFA 23 w wyszukiwarce piłkarzy w Ultimate Team widniał już Di Stefano, a ostatecznie Argentyńczyka ani nigdy nie ogłosiło EA, ani nie mieliśmy go w grze, więc to są takie podstawowe tematy dostępne publicznie, o których mogę wspomnieć i które mnie nurtują. Jest naprawdę dużo ciekawych rzeczy do omawiania w FC 25, ale żeby to zrobić, trzeba się doczłapać do premiery i wytrwać jeszcze jakoś te 3 tygodnie, chociaż o już za tydzień swoją premierę będzie mieć UFL, więc a osłodę i osłabienie tego oczekiwania zajrzymy oczywiście do finalnej wersji tej gry i zobaczymy, o ile została ona ulepszona względem ostatniej wersji beta. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!